Pokażę Wam, jak zrobić łódkę. Łódkę. I robimy takie kształty. Takie, taki, żagle, takie dwa żółte paseczki, trzy żółte kółeczka małe i jeden o tak. No takie. Więc zacznijmy. Bierzemy to i dajemy na nie to. Tak. O tak. Teraz dajemy to i tu.
Ale on się ze mną przytula.
Daj spokój, co?
Ty se możesz go wziąć na ziemię, ale on jest ze mną.
Antek,
Cały czas czeka, żeby się przytuliła.
zesrać się.
O.
Jeszcze jeden pies potem dostanie.
Później jak to coś zostanie, to doklejamy. No już białego nie mamy. Więc może tak zostać. No. Raczej to proszę zrobić troszkę mniejsze, bo ja przesadziłam. Przesadzę. I można byle jakim kolorem, jakim się chce. Na przykład e, fioletowym. Ja lubię fioletowy. Albo żółtym, a kuleczki niech będą fioletowe. Jedna fioletowa, druga, tej samej wielkości. Druga fioletowa i trzecia fioletowa. Ej! Ona mi spadła. To jeszcze jedna. I trzecia fioletowa i fiolet. I o. I zostawimy te. Spłaszczamy. No. Ja robię żółtym.
O, ja jeszcze troszkę muszę. And ever, and ever, is in and ever, and ever, is in I love you. O, widzicie? Bierzemy te kuleczki fioletowe i rozpłaszczamy tu, tu, o, o, widzicie? Bierzemy to, może być jeszcze innego koloru. Ja zrobię innego, zielonego na przykład. In evil, in, ale nie, bo ja mam to zielone, to, to, o. Przyklejamy tu. Jedno tu, jedno u góry i jedno na dole. Tada! Oto łódka. Można jeszcze podpisać swoim imieniem, na przykład wykałaczką. O. Olga. Ale ja nie chcę niszczyć prac, więc gotowe. Gotowe. Jeśli chcecie, żebym jeszcze coś zrobiła, to piszcie w komentarzach. Pa!